We gather at iconic cathedrals of speed, united by passion, driven by competition. We bond over every challenge, celebrate every second found, and discover who we are at the limit. Welcome to a new era of motorsport. Welcome to Forza.
Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i zapraszam na pierwszy odcinek na moim kanale z najnowszej gry z Forzy Motorsport. Wszyscy już ją ograli, ogrywam ja, przyszedł na mnie czas z małym opóźnieniem, no niestety wiadomo, finansowo sobie tam nie mogłem pozwolić na to wcześniej, ale udało się, mamy ją, będziemy testować, będziemy grać co jakiś sobie czas też na live'ikach e, konwojami. Jestem po pierwszych ustawieniach gry, nie wiem jak mi pójdzie. To jest mój w ogóle pierwszy kontakt z Forzą Motorsport. Raz krótki, przez krótką chwilę miałem...
Maple Valley is the perfect track to put the new Corvette E-Ray through its paces. It's not a race. You won't be alone out there, so keep an eye out for traffic.
O, dawajcie. O, tak.
The race line is your optimal path on track.
Mam ustawione na manetki oczywiście.
When it's blue, be on the gas. When it's red, hit those brakes.
Uuu, <laughs> Drift King, kurde, tak się wjeżdża w wyścig. Ale jaja. Ale czuję, jak ona się uślizguje.
Brake before the turn, coast through it, then accelerate as you exit. Find the view that works best for you, but always be looking as far ahead as possible.
O, sorry, Marian. No dokręć, kurde. O! Zramował mnie. No i... Dobra, w przerwie między wyścigami będę wam opowiadał. Teraz się skupię troszeczkę na wyścigu. Trzeba wyczuć. No, ale mi się uślizgnęła. Ach, nie złapałem go. Nie wiem, ile tutaj było przede mną.
That's just a taste of a typical practice session with light traffic. Now let's see what the final laps of an endurance race is like against a full field of competition.
No dobra, dawać.
Next stop, Hakone, Japan.
No jakoś poszło, no jakoś poszło. Kurde, w Japonii, ja pierdykam. Yy, miałem krótki kontakt z Forza Motorsport. Nie wiem, ile to było, z piętnaście lat temu? szesnaście? To był jeszcze Xbox trzysta sześćdziesiąt i to była chyba Forza Motorsport trzy albo cztery, nie pamiętam, jakie były Forzy na tą generację konsoli. Eee, I pamiętam, że właśnie ten tra- ten trasę, co jechaliśmy, to ona była bardzo ładna w tej Forzie i ogólnie Forza na tamte czasy bardzo ładnie wyglądała, Motorsport. No dobra, lecimy dalej. O kurde, jaką furą będziemy lecieć. No i tak, jak miałem te początkowe ustawienia, zanim to wszystko wystartowało, cała gra, to wyłączyłem sobie wspomaganie tak jakby dla osób, które mają kontakt pierwszy raz z Forza Motorsport.
Plenty of laps behind us and only a couple more to go. Just one last pit stop for fresh tires, and you'll be in a great position for the final push.
Wyłączyłem to, więc może być ciężko. I już widziałem, że po tej korwetcie, że coś kurczę mi myszkuje, coś mi wychodzi. No ale wiadomo, no to jest nowy model jazdy, nowa gra, trzeba się wjeździć, zaznajomić.
Track is clear to the left. Get on it.
Trójeczka. Czwóreczka. Uuu. Nie wiem, na ile sobie mogę pozwolić z gazem w zakręcie. Na ile mogę sobie pozwolić zbicie biegu. Czy mi nie zerwie przyczepności, nie postawi mnie bokiem.
Jak widzicie, mam manual ustawiony na manetki, no nie świrowałem z H-shifterem, bo wiadomo, to są kurde super, hiper jakieś odrzutowce, wszystko fury to już są nowoczesne, więc tam są naprawdę, wiemy, już w każdym aucie praktycznie mamy manetki. Ale trzeba mocno dokręcać w zakręcie. Powiem wam, że w Gran Turismo nie robi się aż takich mocnych dokręcania.
Last lap.
Dobra. Nie wiem, jak się patrzy do tyłu. Ustawienia graficzne, to nie bijcie mnie. Yy, mam ustawione domyślne przez grę, tak jakby sobie szczytała moje, moje, mój sprzęt i sobie dostosowała się. Mam Full H D. Yy, on wypluwa jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt klatek, ale nie wiem, na jakie to są ustawienia. Czy to jest ultra, nie ultra, hiper, turbo. No raczej chyba nie jakieś ultra. Pewnie jakieś takie średnie wysokie. Chociaż nie wiem, no dajcie znać, bo no, zobaczymy, jak jest u was. Uuu. Dostanę karę? Szybka akcja, tak się kurde jeździ.
Great race.
Great race.
Terrific driving.
O! dziesięć jakiegoś achievementu dostałem. Witaj w Forzie, proszę bardzo, no to witam. <laughs> Będzie jeszcze jakiś wyścig, czy już koniec? I zaczynamy karierę. To więc zrobimy sobie taki krótki odcinek, jeżeli to już będzie koniec. I taka jeszcze ciekawostka, nie wiem, czy już to wspominałem, bo już kurde jestem zaoferowany tą grą.
From open practice runs to thrilling wheel-to-wheel races, that's just a small sample of what's ahead.
Na...
Ready to begin your motorsport journey?
No raczej. Taka ciekawostka, że jak mi się odpalała gra, to wyskoczył mi komunikat z dwoma błędami. Jeden, gra nie obsługuje mojego procesora.
Let's gear up for your new racing career.
Co? Kobietą jestem?
Nie, no facetem, oczywiście, że facetem.
You can come back later to try something else or to check out what's new.
Mamy tutaj parę stroi, widzę, do wyboru, kombinezonów z kaskami od razu narzuconymi. Nie wybieramy, widzę, oddzielnie. A co to są te korony? To są chyba specjalne, tak, stroje. Bo ja mam wersję premium. Dobra, dajmy sobie taki biały, wipowski. Ho, ha, ha. A ten? Wierny fan. Na razie wiernym fanem nie jestem. Dobra, daję czarny. Eee, nieobsługiwany procesor i sterowniki grafiki za stare. No to zaktualizowałem te sterowniki, sterowniki grafiki, ale cały czas mi wyskakuje, że mam nieobsługiwany procesor, że jest za stary, kurde.
A car's journey from the showroom floor to the winner's circle is the culmination of a thousand little decisions. Every part, every detail, all carefully chosen by great builders who know what it takes to push a car past its perceived limitations, to find that extra tenth of a second, and in the process, create something that is a unique extension of themselves. Your car's journey begins here. To become a Builders' Cup champion, you'll need to outsmart and outbuild your opponents before battling it out wheel to wheel on race day.
No dawać.
For our first series, we have a few cars for you to choose from. Each is a great starting point for you to build, so pick the one that speaks to you.
No więc tak, mamy Subaru Imprezę S T I S dwieście dziewięć, dwa tysiące dziewiętnasty rok. Ford Mustang G T dwa tysiące osiemnasty rok. Czyli tak, mamy tył napęd, cztery obuta i przód napęd. Honda Civic Type R osiemnasty rok. I ja nie wiem, czy nie pójdę w Subarkę, chociaż ciekawi mnie ta s-, ta Hondzinka, ale z tego, co tam zauważyłem co, na internetach, praktycznie chyba wszyscy wybierali tą Hondę. Must-, za Mustangami nie przepadam, nie robią na mnie wrażenia, więc po prostu sobie wybierzemy Subaru.
The limited edition S T I two oh nine may be the greatest high-performance Subaru of all time. Its compact turbocharged engine and all-wheel drive system is perfect for epic acceleration and remarkable handling.
No co, potwierdzamy.
Can't wait to take this to the track.
No raczej. E, I mam nieobsługiwany procesor, wracając właśnie do tematu. E, I niestety, kurczę, no gra.
Here is where you create your best possible racing experience by adjusting the difficulty and rule set. As your racing skills evolve, try raising the difficulty to earn even more credits to buy other cars.
E, zmuszają mnie do zupgrade'owania mojego biednego komputerka, no. Ile tu mamy na maksa? To jest osiem. No to nie wiem, no to zróbmy sobie na razie trójeczkę, później sobie podniesiemy. Albo średnio, albo wolniej. No niech będzie. Kurde, no nie wiem. Pierwszy mój kontakt z Forzą Motorsport. Nie wiem, czy to jest ciężko, czy trudno, czy łatwo. Reg- Premia za regulamin. Dobre wyzwanie z mniejszym naciskiem na stratę wyścigów i karami wy... E, dobra, tylko obrażenia kosmetyczne, przewijanie do tyłu włączone, ograniczone kary, regulamin sportowy, symulowane paliwo i opony, przewijanie do tyłu włączone, umiarkowane kary i regulamin fachowy, symulację uszkodzeń paliwa i opon, przewijanie do tyłu wyłączone, pełne kary dziesięć procent. Yy, zróbmy sobie tutaj sześć procent, mamy tam trzydzieści cztery, w sumie premia za poziom trudności mamy czterdzieści, więc chyba tak sobie zrobimy. Zawsze możemy to zwiększyć. Dajcie mi się, kurde, wjeździć. Możesz zmienić te ustawienia w dowolnym momencie między zawodami wyścigowymi. Proszę bardzo. No. Grand Oak. Tor klubowy. Co tu, kurczę, mi przygotowali? No dobra, lecimy, przetestujemy. Więc mówię, zmuszają mnie do upgrade'u kompa, na którego mnie nie stać. Nie wiem, kurczę, może za jakiś czas sobie może nasz... zacznę zbierać już donate, tak żeby, kurczę, no dzięki waszej pomocy znowu sobie coś tu zupgrade'ować, to stanowisko. No ale żeby zupgrade'ować kompa, to w tym momencie muszę wymienić praktycznie cały komputer.
Practice is your time to learn the track layout and how your car handles. I've set a target lap time for you.
Zawody, samochód, poziom trudności.
If you struggle to achieve the lap time, consider changing the difficulty settings before the race. Now let's get after it.
Bierzemy się do roboty, nie ma co. Proszę bardzo, mój nowy strój, V I P. <laughs> No to ciśniemy. Zobaczymy. Ach, jest ten dźwięk Subaru. Boksera. No, czym jest trening?
Practice is a critical part of any race event, where you hone your skills with your latest build on the track you'll be racing.
Dobra.
As you practice, you earn credits and will be tracking your lap times to see how you match up against the competition before the race.
Okej. Każda sesja treningowa ma docelowy czas okrążenia oparty na wybranym przez ciebie ustawieniu trudności drivatarów. Osiągnięcie docelowego czasu okrążenia zapewni ci dodatkowe P D samochodu i jest dobrym wskaźnikiem tego, że możesz powalczyć o wysokie miejsca w wyścigu. Okej. Let's rock. Sorry, że jeżdżę na tej kamerze i tak naprawdę dla was to jest... O, ale skubany wychodził.
Kurde, ten, ten sposób to czasu nie ukręcę. Uuuu. W ogóle nie znam tej trasy. Jak się dokręcił ten zakręt w ogóle w lewo nies- niespodziewanie. Czemu ja tą kamerą jadę? O, psyka sobie jeszcze pięknie turbo.
We hit our target time with that last lap. Keep it up.
Ale buczy ta Subarka ładnie. Kurde, jedzie chyba równo ze mną. Kurde, brak kary, dobra. Jestem wielkim fanem Gran Turismo. Powiem wam, że po tej chwili spędzonej z tą grą, daleko jej do Gran Turismo. O kurde, czemu mnie postawiło bokiem? Daleko jej do Gran Turismo.
Jakoś tak w ogóle... Jakoś tak dziwnie to wszystko wygląda, jakoś jakby mało realistycznie moim zdaniem. Że to widać, że to jest taka gra zrobiona przez Microsoft, taka sterylna.
Required practice laps complete. Great work. Feel free to end practice at any time or continue running hot laps until the session times out.
Kolizję miałem, ostrzeżenie. Powiem wam szczerze, że chciałem spróbować go uderzyć w ogóle, bo nie wiedziałem, czy jak z tą Suprą się mijałem, czy ona jest duchem, no bo jeżeli tu kręcimy jakieś czasówki, czy naprawdę innym przeciwnikiem, który też kręci czasówkę i sobie tak jakby przeszkadzamy na drodze. Długo mam jeździć? No nie, niech sobie nie robią jaj, przecież ja nie będę jeździł teraz. Trening kończy się za osiem i pół minuty? A mam zakończ trening, strzałka w bok. Dobra, to zaraz zakończymy. Już zrobię to okrążenie, bo nie mam chyba nikogo po drodze, nikt mi nie przeszkadza. Kurde, tak sztucznie, nienaturalnie te koła się uślizgują, tak mi się wydaje, że jakby nie w tym momencie, co potrzeba. Albo nawet za dużo. Przodem te auta strasznie wyjeżdżają. Oponki patrzę, to chyba mi się nie zdzierają oponki. No dobra, kończymy ten trening.
That was a great practice session. Now it's time to race.
Teraz czas na wyścig. No dobra, to po tym wyścigu, jeżeli już nic dalej nie będzie, to kończę nagrywki, to będzie z pół godziny pewnie, jak nie więcej. Pierwszego filmu.
I pamiętajcie o łapkach, subikach, napisać, czy wam się podobało, czy nie, czy jak, czy nagrywać więcej filmów z tej gry, czy nic nie nagrywać. <laughs> Dobra, zobaczmy, jak mi pójdzie w wyścigu. Ile tu kurde jest ich? Ile, ile? A gdzie, gdzie ja jestem? Ja nie powiedziałem, gdzie moje auto stoi.
It's a stacked field today for this first event.
O kurde, poziom kierowcy. Aha, myślałem, że...
Plenty of time to size up the competition before race start.
Jestem pierwszy na ten? Let's rock. Nie, które to ja miejsce mam? Nie skręcają się koła? Falstart można walnąć? Hyundai, Alpinka. O kurde, ale waliłem po odcinie. Klióweczka. Rozglądam się za furami. O, jakie iskry tam poszło. O kurde, jak oni jadą. Oj, sorry. Sorry. Wcale, sam wcale lepiej nie pojechałem. Dobra, hamujemy, żeby w nich nie walić. Gdzie mi tu, kurde? Uuu. Miejsce czwarte, okrążeń jeden na cztery. Ja pierdykam, czemu mnie tak wyniosło? Oponki. Jakieś się żółte zrobiły, dobra. Coś jest nie tak. Trzeba to... No jedź, jedź, jedź! Idziemy. Za szeroko robię zakręty, za mało się dokręcam do wewnętrznej. I teraz szybkie wyjście. Kurde, no po zewnętrznej.
Nie dam rady. Kurde, przez jego silnik nie słyszałem, że ja walę pod cienie znowu. Trzecie okrążenie. Ciężko ich się łapie. Kurczę, myślałem, że szybciej ich dogonię. No to nie będę pierwszy.
One more lap.
Wczuwamy się powoli, wiadomo. Dawaj. Nie złapię go. Kurde, no nie złapię go. Ach, lipa, ukończono drugi. Kurde, to nie wiem, czy ten poziom trudności jest za duży jak na razie na moje umiejętności.
Great race. P two.
Great Race, no dobra. Najlepsze okrążenie jeden zero cztery. Miałem lepsze okrążenie niż wszyscy. Ale no niestety ciężko mi było się tam troszeczkę poprzebijać.
Points earned after every race will determine our overall series standings.
Ach, kurde, przegrałem.
Ending the series at the top of the leaderboard means that trophy is ours.
Uuu.
Builders Cup event number one in the books. Good showing out there today.
Domi pięć pięć jeden, doktor S R dwa jeden zero siedem, Brainstorm dziewięćdziesiąt czwarty rok.
Ciekawe, czy tu miałem drivatary jakieś na przykład prawdziwych graczy, moich znajomych, czy kogoś tam. Dobra, podliczenie, troszeczkę kasiorki wpadło. Mamy na koncie pięćset sześćdziesiąt siedem tysięcy sześćset.
As our car levels up, we'll unlock new parts that we can use to increase vehicle performance.
Odblokowano, dobra. Oponki, rozmiar felg, stabilizator poprzeczny. I co my tutaj możemy teraz?
We're ready to head out for our next event.
Continue. Kontynuuj. O nie, zawody możemy kontynuować? No dobra, to kończymy ten odcinek, żeby nie było za długie. Mamy pół godziny. Mam nadzieję, że się podobało. Będziemy kontynuować to w kolejnym odcinku, a ja teraz spadam się ogarnąć, szykować i zaraz będę odpalał live'a z E T S a. Także strzałeczka i do następnego, cześć!